Dzień dobry, dziś opowiem krótko o tym, czym właściwie jest hosting i dlaczego jest absolutnie niezbędny, jeśli chcesz mieć swoją stronę internetową. Hosting to usługa, która polega na udostępnianiu Ci miejsca na serwerze, czyli na specjalnym komputerze, który jest cały czas podłączony do internetu. To właśnie tam przechowywane są wszystkie pliki Twojej strony, teksty, zdjęcia, grafiki, cały kod, który sprawia, że strona działa. Dzięki temu, kiedy ktoś wpisze adres Twojej strony w przeglądarce, serwer może wysłać odpowiednie dane, a strona się wyświetli. Bez hostingu strona po prostu nie istnieje. Masz wtedy sam adres, czyli domenę, ale nic pod nią się nie pokazuje. Na co zwrócić uwagę przy wyborze hostingu? Warto sprawdzić kilka rzeczy. Czy panel obsługi jest prosty i intuicyjny? Czy pomoc techniczna działa sprawnie? Czy serwer działa szybko i niezawodnie? I czy w pakiecie jest tak zwany certyfikat S S L, czyli bezpieczne połączenie. To ta kłódka przy adresie strony. Hosting wykupuje się zazwyczaj na rok lub dłużej. Cena zależy od dostawcy i wybranego projektu, ale na początek spokojnie, wystarczy ten podstawowy. I to tyle na dziś. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.